Cześć, z tej strony Marek. Dziś zapraszam Was do testu odkurzacza Ilife V osiem Plus, który na tle konkurencji wyróżnia się ogromnym pojemnikiem na kurz oraz wirtualną ścianą. Odkurzacz ten ma też funkcję mopowania. Zapraszam do testu. Ilife ma obecnie dwie linie odkurzaczy. Serię A do czyszczenia dywanów oraz serię V dedykowaną do odkurzania i zmywania podłóg. Miałem okazję już testować kilka odkurzaczy z funkcją mopa, między innymi to był Ilife V siedem czy też Roborock S pięćdziesiąt. Recenzję oczywiście możecie zobaczyć na kanale Telchina, ale dziś skupimy się na stosunkowo tanim odkurzaczu Ilife V osiem Plus. Może na początku zacznę od dostępności. Otóż odkurzacz ten nabyłem w oficjalnym sklepie Ilife, który znajduje się na platformie Aliexpress. Sklep oferuje wysyłkę odkurzacza z polskiego magazynu, co gwarantuje nam bardzo szybką dostawę i brak opłat celno-skarbowych, co jest dużą zaletą, niektórzy się tego z Was boją. E, przesyłka dotarła w cztery dni robocze. Odkurzacz wraz z przesyłką kosztował dwieście jedenaście dolarów, co w przeliczeniu na złotówki daje nam kwotę siedmiuset dziewięćdziesięciu złotych. Odkurzacz był dobrze zabezpieczony, z dużego kartonu wyjąłem drugi, już z kolorową grafiką, a w środku tego kartonika możemy znaleźć odkurzacz, stację dokującą, ładowarkę, wirtualną ścianę, cztery zmiotki, dwie są zapasowe, szczotka do czyszczenia robota, zapasowy filtr HEPA, pilot, pojemnik na wodę z mopem, jest też rezerwowy mop. Znalazła się oczywiście też instrukcja obsługi z kartą gwarancyjną oraz zestaw baterii do pilota oraz wirtualnej ściany. Zanim przejdziemy do testów odkurzania, skupmy się też na budowie tego odkurzacza. Jak wielu Was już wie, odkurzacze Ilife cechują się dobrą jakością, nic tam się nie rozpada, nie są one specjalnie awaryjne, mają one bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Dzisiaj testowany odkurzacz ma klasyczny okrągły kształt o średnicy trzydziestu trzech centymetrów, ale ważniejsza jest wysokość odkurzacza. W tym wypadku jego wysokość to jedynie osiemdziesiąt jeden milimetrów. Dzięki temu będzie mógł wjechać pod wiele mebli, łóżka i inne podobne przedmioty. Na górze odkurzacza umieszczono pięć przycisków oraz ekran L C D. Te przyciski zapewniają nam dostęp do domyślnego cyklu sprzątania, trybu krawędzi oraz można tam włączyć też i zaprogramować harmonogram sprzątania. Na górze odkurzacza nie ma otwieranej pokrywy, jak w przypadku Ilife V siedem, ponieważ pojemnik na zabrudzenia wsuwa się z-, od tyłu odkurzacza. Oczywiście, jak już wspomniałem, w komplecie jest też drugi pojemnik na wodę, służący oczywiście do mopowania. Nie można jednocześnie odkurzać i mopować i tylko jedna z tych funkcji jest dostępna, w zależności jaki pojemnik sobie do odkurzacza zamontujemy. V osiem Plus ma jeden z największych pojemników na kurz o pojemności aż siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Jest on większy niż większość innych dostępnych na rynku, w tym Ilife V siedem S czy też nawet Roborock S pięćdziesiąt.
A posiadanie dużego pojemnika sprawia, że nie trzeba go często opróżniać. Pojemnik posiada też filtr HEPA, który wychwyci nam nawet najdrobniejsze zabrudzenia. Po odwróceniu robota natomiast zaskoczył mnie brak turboszczotki. Reszta jest standardowa. Dwie boczne zamiatarki, które otaczają komorę ssącą pośrodku. Same zmiotki są dosyć długie i skutecznie kierują odpadki do komory ssącej. Nadmienić muszę, że zamiatarki z czasem się zużywają, ale w komplecie znajduje się dodatkowa para szczotek. Robot ma duże koła, pozwalają one pokonać progi do wysokości aż dwunastu milimetrów. No i pozwalają też jeździć po dywanach. No i jeszcze na dole możemy dostrzec styki do ładowania stacji dokującej. Posiada on czujniki antykolizyjne, jest ich jedenaście, trzy czujniki są antyupadkowe, ścienne dwa, no i jeszcze są czujniki powrotu do stacji dokującej. Robota można sterować też za pomocą pilota. Pilot ten w przeciwieństwie do modelu V siedem nie posiada wyświetlacza i za pomocą niego nie można ustawić harmonogramu sprzątania. Za to pilot pozwala nam uruchomić robota w trybie domyślnym, jest tam przycisk pauza, przycisk zmiany na inne tryby, jak odkurzanie miejscowe, taka spirala wtedy się robi. Krawędziowe sprzątanie, można też włączyć maksymalną moc ssania, tryb max oraz klasyczny. Jest też przycisk wysyłający robota do stacji dokująco-ładującej. Oczywiście w zestawie znajduje się stacja dokująca. Robot po zakończeniu sprzątania lub w przypadku wyczerpania baterii udaje się do automatycznego ładowania. Robota można też ładować bezpośrednio z ładowarki. W zestawie jest też wirtualna ściana, która służy do ograniczenia przestrzeni do sprzątania, na przykład zakątek z rozsypanymi klockami Lego lub drzwi do kolejnego pokoju. Urządzenie to wysyła sygnał na podczerwień, tworząc wirtualną ścianę. Bliźniaczy model V osiem S nie oferuje tego udogodnienia. Zobaczmy teraz, jakie funkcje oferuje ten robot. Odkurzacz ten nie posiada systemu radarowego pozwalającego na robienie obrazu pomieszczeń, tak zwane mapowanie pomieszczeń, znane na przykład Xiaomi Robota czy Roborocka S pięćdziesiąt. Pomimo tego robot może sprzątać w podobny sposób co o wiele droższe odkurzacze. Efekt uzyskano za pomocą nawigacji żyroskopowej, czujnika położenia P S D oraz serii innych czujników. Do wyboru mamy kilka trybów sprzątania. Tryb automatyczny. Jest to domyślny tryb czyszczenia, w którym robot oblicza najbardziej wydajną ścieżkę czyszczenia. Ten tryb najlepiej się sprawdza w, od, przy odkurzaniu wielu pomieszczeń. Kolejny tryb to punktowy. W tym trybie robot czyści po spirali. Można tego użyć na przykład, gdy mamy jakiś obszar, y, szczególnie zabrudzony. Jest też tryb krawędziowy. Wybierając ten tryb, robot wyczyści zewnętrzne części pomieszczenia. Jest też tryb max. Odkurzacz wtedy zwiększa siłę ssania do maksimum.
Tryb ścieżki. Podobnie jak w trybie czyszczenia automatycznego, robot przełącza się między czyszczeniem krawędziowym a wzorem czyszczenia, jeżdżąc tam i z powrotem. No i mamy jeszcze tryb mopowania. Wtedy wystarczy podłączyć zbiornik na wodę, a robot automatycznie przejdzie do trybu mopa. Ale najważniejszą funkcją robota jest odkurzanie, zatem przyjrzyjmy się, jak sobie z tym radzi. Robot na jednym ładowaniu może odkurzać powierzchnię do stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych, przemieszczając się między różnymi pokojami. Urządzenie ma przyzwoitą siłę ssania wynoszącą od ośmiuset do tysiąca trzystu paskali w trybie max, co stawia go w pośrodku stawki. Siła ssania pozwala łatwo pochłonąć kurz, włosy i sierść zwierząt, nawet z fug, płytek czy szczelin w łącznikach paneli. W robocie poprawiono algorytm odkurzania, robi to znacznie lepiej niż Ilife V siedem, podobnie jak Alfawise V osiem S, jednak gorzej niż roboty z nawigacją laserową jak Xiaomi Mi Robot czy Roborock S pięćdziesiąt. Odkurzacz doskonale spisuje się na wszelkich powierzchniach pozbawionych dywanów. Oczywiście dywany też odkurza, ale tylko te z krótszym włosiem. Na dywanach z długim włosiem typu szagi odkurzacz porusza się z trudem i nie jest w stanie wyciągnąć drobin będących kilka centymetrów poniżej. Ilife V osiem Plus jest również wyposażony w nasadkę do mopowania, która umożliwia mopowanie na mokro. Pojemnik ma wodę o pojemności trzystu mililitrów i posiada inteligentny system dozowania wody. Są tam trzy poziomy nawadniania, co go wyróżnia na tle innych robotów ze średniej półki. Pomimo kontroli nad nawilżaniem ścierki z mikrofibry jest to tylko przecieranie. Nie ma tam obrotowego wałka, brudna woda nie jest odzyskiwana. Duża plama z oleju może zostać roztarta na dużej powierzchni, zamiast zostać usunięta. Oczywiście z mniejszymi plamami, drobniejszymi robot poradzi sobie dobrze. Samo mopowanie można uznać za gadżet wspomagający odkurzanie. Odświeża tylko powierzchnię, podobnie jak inne roboty odkurzająco-mopujące. Na pewno nie zastąpi nam to w stu procentach tradycyjnego mycia podłóg. Jak zwykle przeprowadziłem test sprawności odkurzania. Rozsypałem sześćdziesiąt pięć gram cukru, ryżu, mąki, kurzu i konfetti. Odkurzacz doskonale poradził sobie z mąką, ryżem, kurzem i jednak pozostawił kilka kawałków papieru, które zostały porozrzucane przez zamiatarki w rejony, które odkurzacz wcześniej już, y, odkurzał. Robot zdołał zebrać pięćdziesiąt osiem gramów odpadków spośród sześćdziesięciu pięciu gramów rozsypanych wcześniej na posadzce. Z kurzem radzi sobie bardzo dobrze. Pomimo że odkurzacz jest robotem, to od czasu do czasu wymaga pewnych, y, czynności konserwacyjnych. Najważniejszą częścią, którą należy regularnie sprawdzać, jest filtr. W zestawie mamy kolejny filtr na wymianę, jednak z czasem będzie trzeba dokupić kolejny. Inne elementy, które wymagają konserwacji, to czujniki antyupadkowe pod robotem. Okresowo trzeba je poprzecierać, aby nam robot nie sygnalizował różnych błędów. Na bocznych zamiatarkach mogą zaplątać się włosy, należy okresowo je usuwać, aby nie doszło do zablokowania zamiatarki. Podsumowując Ilife V osiem Plus, należy tu podkreślić, że posiada on ogromny pojemnik na kurz, który pozwoli nam na Rzadsze opróżnianie pojemnika, co w połączeniu z możliwością zaprogramowania harmonogramu odkurzania czyni go jeszcze bardziej bezobsługowym. Odkurzacz jest dedykowany zwłaszcza do twardych powierzchni, w płytkach i panelach. Brak turboszczotki nie pozwala na skuteczne odkurzanie dywanów z długim włosem typu shaggy, ale dobrze radzi sobie z klasycznymi dywanami. Odkurzacz nie wymaga częstych i czasochłonnych konserwacji. Tu akurat pomocna jest rezygnacja z turboszczotki, która zazwyczaj łapie wszelkie włosy. Jest też funkcja mopa, która odświeży posadzki, ale nie zastąpi tradycyjnego mycia podłóg co jakiś czas. Odkurzacz może być doskonałą alternatywą dla osób poszukujących taniego robota sprzątającego dwa w jednym, który nie wymaga częstego poświęcania mu czasu na konserwację czy opróżnianie pojemnika ze śmieciami. Do plusów należy jeszcze zaliczyć wirtualną ścianę, dosyć wydajną nawigację, nie odbija się przypadkowo od ściany jak tanie roboty, czytelny wyświetlacz, robot ma też niski poziom hałasu i co ważne, są dostępne części zamienne. Głównym minusem robota jest to, że nie radzi sobie z dywanami z długim włosem, a funkcja mopa nie zastąpi w stu procentach tradycyjnego mopowania. Ja dziękuję Wam za uwagę, napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tym odkurzaczu, czy może Waszym zdaniem warto kupić w podobnej cenie inny odkurzacz. Proszę Was też o łapki w górę w celu większych zasięgów. To pomoże w rozwoju kanału, a dzięki temu będę mógł dla Was robić częściej różnego rodzaju testy. Także do następnego razu, cześć.